Halo?
Siema Kasiu, ty, bo gram w takie wybieranie tych influencerek, nie?
No?
Wiesz, co to jest Sara Cwalina?
Nie.
Ja też nie, ale to mi się wyświetliła i ogólnie jest tu jej zdjęcie i ten. No i tak patrząc po tym zdjęciu od razu pomyślałem o tobie, e, e, żebyś, bo, no nie wiem, wyszukaj ją w internecie, skontaktuj się z nią i pozew zbiorowy możecie tutaj ten, zgłoszenie zbiorowe na policję, że wam cycki ukradli. <laughs>
Widzę, że Prima Aprilis świętujesz pełną gębą.
A to nie było prima aprilis, przysięgam.
A, no.
Nie obrażaj się, grasz w Fortnite'a dzisiaj?
Możemy później pograć, no?
No to przyjdź. Halo?
Halo?
O, widzowie, zawsze tutaj ten dowcip jest. Nie no, oczywiście no offense tutaj, żarcik taki, nie?